Dziesięć lokomotyw parowych wzięło udział w dwudziestej szóstej Paradzie Parowozów, jaka w miniony weekend odbyła się w Wolsztynie. Mimo rzęsistego deszczu tłumy ludzi przybyły do wolsztyńskiej parowozowni, by na kilka godzin przenieść się w czasie i podziwiać lokomotywy parowe podczas parady. Najstarsza z nich to parowóz Bayer Peacock, pochodził z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Koniec dziewiętnastego wieku ze swoją rewolucją przemysłową przyniósł szybki rozwój kolei żelaznej. Pierwsze pociągi pojawiły się w Wolsztynie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy uruchomiona została linia Wolsztyn-Zbąszyń, a następnie Wolsztyn-Leszno. Przyspieszyło to rozwój miasta. Wolsztyn stał się ważnym punktem na mapie kolejowej. Utworzono tu stację węzłową. Zwiększająca się ilość przejazdów wymagała obsługi technicznej, zaplecza, warsztatów. W tysiąc dziewięćset siódmym roku w Wolsztynie powstała parowozownia. Obiekt funkcjonuje do dziś. Jest instytucją kultury województwa wielkopolskiego, utworzoną przez gminę Wolsztyn, powiat wolsztyński i P K P Cargo. Parada parowozów odbyła się po raz dwudziesty szósty.
Paradę uważam za otwartą.
Życzę Państwu niezapomnianych wrażeń na dzisiejszej paradzie parowej. Wszystkiego dobrego.
W tegorocznej paradzie wzięło udział dziesięć maszyn podziwianych przez tłumy miłośników historii i lokomotyw parowych. Prezentowały się przed publicznością w przejazdach w różnej konfiguracji. Spośród dziesięciu parowozów siedem pochodziło z Polski. Miejscem postoju trzech z nich jest parowozownia Wolsztyn. Dwa parowozy zostały wyprodukowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, jeden w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. W paradzie wzięły udział też dwa parowozy ze skansenu taboru kolejowego w Chabówce, jeden z Muzeum Przemysłu i Kolejnictwa na Śląsku w Jaworzynie Śląskiej oraz jeden wystawiany przez Klub Sympatyków Kolei z Wrocławia. Trzy zagraniczne parowozy to wspomniany już Bayer Peacock z Anglii, niemiecki z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zrekonstruowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym oraz wyprodukowany w Babelsbergu, pochodzący z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku z fabryki Kruppa w Essen. Atrakcją dla zwiedzających parowozownię była możliwość przejazdu pociągami z historycznymi lokomotywami parowymi.
Ale się robi ciemno. To są najpiękniejsze chmury, jakie dziś pojawiły się nad Wolsztynem. A za O L-ką, O L-ką druga T K T z Jaworzyny Śląskiej, T K T czterdzieści osiem osiemnaście. Die Deutsche V L zweiundfünfziger.
Pozdrawiają Państwa maszyniści na parowozie O L Piotr Przygodzki. Pozdrawiamy także maszynistów. Kolejne parowozy pojawiają się na horyzoncie. Lokomotywa Bayern z Wielkiej Brytanii. Jej maksymalna prędkość to jest czterdzieści kilometrów na godzinę.
Wolsztyn jest ostatnim miejscem na świecie, gdzie można skorzystać z takiej atrakcji.